Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na dzisiaj przygotowałam taki miks zdrapek, to 7, 13, 21, kierunek kasa, wielkie granie, król cash, diamentowa fortuna. Wkład odcinka to 40 zł. Zapraszam wszystkich do oglądania i zacznę od zdrapki 7, 13, 21 z numerem 24 i tutaj będziemy szukać takich liczb i szukamy. Mamy 18, 12, 6, 32, 26, 22, 23, 8 było blisko, 27 i 24. Ta zdrapka jest przegrana i idziemy do następnej zdrapki i to kierunek kasa z numerem 46. Tutaj będziemy szukać wygrywających liczb albo taki plik i szukamy takich liczb 23, 35, 16 i 14. Ja mam 29, nie mamy, 22, no już było blisko, 36, 24, oboki, 7, 12, 9, 33, 17 i 34. Tutaj pusto i kontrolne. Zobaczymy, gdzie tutaj kontrolne. Różne. Następna zdrapka to wielkie granie z numerem 10. Tutaj będziemy szukać gwiazdku, symbol monet i wygrywających liczb. I lecimy. Nasze wygrywające liczby takie: 44, 29, 33, 57 i 24. A ja mam 34. Zaczynamy obokiem. 46, 19, 53, 12. Nie mamy. Dalej 51. My mamy 57 tutaj. 14, 15, 27 nie ma, 41, dalej 54, 18, 32 obok, 58, 23, no same oboki. I myślę, że tutaj nic nie będzie. 16, 35, 49, 39 i 47. Kontrolne tutaj różne i zdrapka przegrana. Następna zdrapka to król cash. Będziemy tutaj szukać takich symboli. Zdrapka ma numer 23 i wygrywających liczb. Nasze wygrywające liczby to 22, 41, 17, 35 i 45. A u mnie 32, 37 nie mamy, 26, nie, 52, 18, tutaj było blisko, ale my mamy 17, 58, 19, 13, 36, dalej 49 nie ma, 31, 54, 33, 15, 28 nie ma i ostatni rząd 29, 59, 27, 12 i 42. Jeszcze jedna zdrapka idzie do kosza. Nieładnie, została tylko jedna zdrapka i to diamentowa fortuna z numerem 11. I zobaczymy, co tutaj będzie. W tej zdrapce szukamy worek, kufer i wygrywających liczb. I takich liczb będziemy szukać 42, 16, 23, 22 i 17. Ja mam 32, 3, 24, 7, 19, 2, 12, 14, 33, 21 obok, 34 nie mamy trzydziestek, 40, 8, 18, 6 i ostatni rząd 41, 37, 11, 5 i 38. Tutaj również niestety dzisiaj taki odcinek kontrolny różny. To wszystko pustaki, ale nic się nie dzieje, ponieważ mam nadzieję, że jutro będzie lepiej. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Życzę Wam dużo zdrówka, wysokich wygranych, wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam Was serdecznie z Krakowa. Zostawcie łapeczki w górę, subskrybujcie mój kanał i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!